Dziesięć medali olimpijskich, które zdobyła sekcja bokserska Legii Warszawa, mówi chyba sama za siebie. Takie nazwiska jak w kolejności powiem w takim czasie, jak zdobywali medale olimpijskie, prawda? Henryk Niedźwiecki, Zbigniew Pietrzykowski, Józef Grudzień, Jan Szczepański, Wiesław Rutkowski, Janusz Gortat, za moimi plecami Kazimierz Szczerba, moja skromna osoba Krzysztof, czyli ja, Heniu Petryk, Andrzej Gołota, to są medaliści mistrzostw olimpijskich. W międzyczasie Janusz Gortat, czy Kazimierz Szczerba, czy pan Pietrzykowski, czy Józef Grudzień zdobywali po dwa czy po trzy krążki, to więc można policzyć, ile tych medali sama sekcja zdobyła na, na przestrzeni tych iluś tam powiedzmy lat. Dzisiaj możemy tylko wspominać i yy, och, ach, jak to kiedyś było. My musimy zrobić wszystko, żeby do tego powiedzmy do jednej dziesiątej wrócić takich, takich czasów, gdzie medal olimpijski będzie taką normą w boksie, bo od Barcelony już nie mamy medalu olimpijskiego, już nie mówię w kontekście samej Legii, ale mojej dyscypliny. I no jest to bolesne, jest to bolesne, ale, ale gdzieś tam po cichu ja wierzę w to, że, że młodsi moi koledzy, którzy w tej chwili są w kadrze i, i, i pod okiem Zbigniewa Roby, też mojego przyjaciela serdecznego, byłego zawodnika Legii Warszawa, że gdzieś tam się to tam scaluje i ten krążek na najbliższej olimpiadzie, mam nadzieję i trzymamy kciuki, że ten, ten medal będzie. Wrócimy do tradycji, powiedzmy, może już nie legijnej, bo to nie, nie ma z tym nic wspólnego, bo legionisty nie ma w tej drużynie, ale przyjdzie medal na, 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 na boks, jako sekcja bokserska, a gdzieś w kontekście kolejnej olimpiady, mam nadzieję, że Olaś, mam nadzieję, że Paweł Rumiński i, i młodzi adepci, którzy chodzą tutaj i młodzi adepci, którzy chodzą na Forty Bema do sekcji bokserskiej, bo też tam taka sekcja bokserska jest, że tam się wykluje coś fajnego i, i gdzieś w jakiś sposób będziemy się cieszyć chociaż z olimpijczyka, a potem może z medalisty olimpijskiego. My zrobimy wszystko, żeby tak było. Czy druga strona zrobi to samo, co my byśmy chcieli? Okaże się. Aczkolwiek tutaj faktycznie młodzi zawodnicy przychodzą, przyglądają się na te nazwiska i wielokrotnie też na moich zajęciach, czy na zajęciach Bogdana, czy, czy Karoliny Koszewskiej, Łukasik Koszewskiej, czy Koszewskiej Łukasik, medalistki Mistrzostw Świata zawodowej zresztą. E, przychodzą ci zawodnicy tak mówią, może ja kiedyś, a my, wiesz, ja, czy ci panowie kiedyś też tak nie wisieli, ale sobie myśleli, że może moi starsi koledzy, a dzisiaj wiszą, wszystko przy tobie, wszystko w twoich rękach, wszystko w twojej głowie, a my jako trenerzy, opiekunowie Legia Fight Club czy Legia e, Sekcja Boks- Klub Bokserski na Fortach Bema, zapewniam całą młodzież, że zrobimy wszystko, damy serce, żebyście byli właśnie wisieli tutaj na tej ścianie jako, jako wielcy mistrzowie.